Siema, tu gocus kropka p l.
I Liduś.
Witamy w kolejnym odcinku Nazi Zombies. W tym odcinku pokażę wam nową taktykę na Der Riese. W ostatnim odcinku yy, mieliśmy inną taktykę, więc zmieniamy. Yy, I pokażę wam nową, lepszą. Właśnie mam Marsjanka, ja gram, mam Marsjanka i Rezonatora, czyli ulepszony R P K.
No dokładnie, ulepszony R P K, R sto piętnaście. F-, fajny gnacik, tutaj właśnie się staraliśmy, żeby go ulepszyć i wykorzystać takiego fajnego glitcha na trzy y, gnaty. No ale jakoś nam nie wyszło, ale będziemy go próbować jeszcze raz zrobić z Marsjankiem, ale nie wiemy, jak to będzie, bo y, Bouncing Betty to trzeba było w, w, wsadzić R P K, kupić gnata i wyciągnąć Bouncing Betty. Myśmy zrobili trochę inaczej i poprawimy to y, przy Marsjanku.
Jedziemy na naszą kampę. Nie, nie pokazywaliśmy wam od początku, ponieważ znacie początek, gramy tak samo na początku jak w tamtej. Wtedy pojawiłem się tu, otwieramy tu po kilku levelach i mieli, wtedy mieliśmy kampić tu, dalej tu kampimy, ale zmieniamy totalnie, zobaczycie. Otworzyliśmy już wszystkie, jak widzicie, teleportery.
Potrzebne nam do ulepszenia R P K.
Your touch is cold.
Wskakuje dwunasty.
Deadly.
Pewnie psy.
Na pewno.
Przydałyby się małpki.
Hehehe.
Stawiamy Bouncing Betty, ponieważ potem będą maksamo. I uciekamy stąd, żeby psy tu nie siebie nie respiły.
The air hangs heavy with stench of dog shit.
Tak, nie wyrespiły się. Zatem Marsjanin będzie was rąbał. Pau! Zauważyliście, że za każdym razem Marsjanek ma inny celownik? Inny kolor celownika?
If I drank all vodka in Russia,
Jaki unik?
Ale mas, y, kolor celownika od Marsjanka to zależy y, chyba od y, internetu.
Aktualizacja.
O właśnie, od aktualizacji, bo to jest tak, że ja mam cały czas taki sam, bo ja praktycznie w ogóle na necie nie siedzę, nie?
Na P S trzy oczywiście.
No. I tutaj szybko wyrzucałem Bouncing Betty, żeby dostać nowe.
I'll drink to that. Hell, I'll drink to anything.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Nie, bo tam jeszcze jedna jest. Przy samych schodach. O.
sześć. O, dużo.
O, to się obstawiłem. Zaczynamy, stajemy w tym przejściu. Próbowaliśmy w tym, na tej mapce e, dużo glitchy, ale żaden się nie udał, po prostu po moich aktualizacjach. Kapa. Jep. I jep.
No to jest po prostu świetne, jak urywali te nóżki i wszystko.
I jep. Bomba.
You will not beat me!
Ło, ja mnie odpychło. Ale...
Boom! Kabum.
<laughs> Widzieliście to?
Dobre, dobre to było.
A widzicie, spadłem na zombiaka. Jakie to było dobre.
Pamiętam, jak my z Kazikiem graliśmy kiedyś w... Jak my z Kazikiem graliśmy w D I Z, w Call of Duty World at War. I y, Kazik też, y, ja dedłem, to akurat był wtedy chyba piętnasty. Y, ja dedłem, Kazik zrzucił małpkę. Y, zrzucił centralnie koło mnie i zeskoczył i wpadł na dwóch zombiaków i zatrzymał się na nich. Co było dziwne, ale zaraz za jakieś, nie wiem, trzy sekundy spadł. Ale to śmiesznie wyglądało. A propos Kazika i y, dziwnych y, zachowań, to pamiętam, jak Kazik w Nocy Nieumarłych, ale to jest akurat w miarę normalne, bo tam jest, y, tam jakoś inaczej biją te zombie, przez jakieś dobrą minutę trzymał się z dwudziestoma zombiakami dookoła siebie i to był jakiś cud.
Dobra. Z Browningiem.
Z Browningiem!
<laughs> Nawalał jak, jak szalony.
No ale Kazik to ma, to jest normalnie mistrz rzeźni. Zobaczycie go...
Wiecie, widzicie, powrót do rzezi, w World at War jest znów rzeź, pewnie to go napędza.
Tak. Pewno zobaczycie jakieś filmiki z nim, jak gra na P C ode mnie. Zaś się jak gra na P S trzy.
Ale przepraszamy bardzo za jakość, bo yy, nie mamy właśnie do P S trzy żadnych nagrywarek, więc yy,
Więc będzie problem.
będzie kamerą nagrywane, taka słaba jakość.
Ale na żywca, na żywca jest, jak wiecie, trudniej, ale można bardziej pokazać, jak się gra, nie? Tylko trochę się w pewnych momentach można zacinać, jeżeli chodzi o mówienie, nie?
Ciągle w tym, w tym przejściu.
Na razie jeszcze nie zobaczyliście jak schodzimy.
Dobra, to teraz wam pokażę. Schodzimy, kiedy mamy problemy.
I tutaj bierzemy Marsjanka, lżejszego gnata.
Obiegamy ich i biegamy tu na prawo. Potem biegniemy tędy. Zobaczcie sobie. Nie odwracamy się jeszcze, bo akurat, e, mogą nam z tyłu wybiec. Akurat ja bardzo dużo ich powyżynałem na Instant Killu, więc mogę się odwrócić. Trzeba sprawdzić. Ale bardzo mi się podoba ten kolor e, celownika. Powiem szczerze.
Fajnie, fajnie.
Zrobię kadupka. Kadupka chce się zrobić. Jeb mu w nogi.
Z Marsjanka, ale też trzeba mieć trochę wyższy level. Tutaj czternasty powinien być dobry, nie?
A propos jeszcze celowników do gnatów. Przy ulepszeniu na przykład, co to było, Gali?
Pau! Czekaj, ja chcę się pobawić teraz. Szu, Rambo! Wow!
Właśnie przy celownikach, to przy ulepszeniu Galila i Fanfala są celowniki takie gwiazdki, serduszka i inne. Po prostu fajne są gnaty, jak się je ulepszy te, ale z wyjątkiem tych celowników. I przez to ja w ogóle nie ulepszam Galila, nigdy praktycznie. I trochę tym zrąbani, mogliby ustawić jakiś do gnata.
Został nasz, nam jeden kadłubek. Ja z przyzwyczajenia bardzo często robię kadłubek na gdyby co, gdyby przyszła jakaś potrzeba. Jest jakaś potrzeba?
Yy, zobacz, czy jest kopnięcie muła. Jest chyba, nie?
A mi chodziło do ubikacji jakaś potrzeba.
A.
<laughs> Nie no, żartuję. Dobrze, wyżynamy czy... Nie, kopnięcie muła nie, nie potrzeba.
<laughs> Ale luknij, może jest, może się przyda.
No jest, ale po co jak będziemy próbować glitcha? Jak będziemy mieć to, to już nam się nie uda tak.
No to wywal Amos Marsjanka jak najszybciej się da i... I robimy glitcha. O ile się uda.
Szybko stawiamy. Był klapczek? A, no tak, był klapczek. Jep, dobra. Ile rąk?
Na pewno...
Czemu to jest tyle rąk? W ogóle nóg nie ma.
No.
Nie, jest jedna noga.
Nie, to nie jest noga, to jest stopa. I właśnie...
No, przepraszam. Zwracam honor, przepraszam.
I właśnie, a a propos y, tutaj tych rąk i nóg, to y, w ogóle nie ma całych kończyn albo samej głowy, bo głowy się akurat rozwalają, nie?
A ten to jest o, normalnie chirurg, chirurgiem będzie. Wow.
Ja będę chirurgiem, ponieważ tutaj jest straszny błąd y, wywołany tym, że są same, same stopy, same ręce, nie ma ani jednego palca i...
<laughs> On będzie... W kolejnej części yy, Black Opsa dwa chyba będzie taki liduś, będzie biegał z, z piłą ma maszynową i będzie wam...
Piła maszynowa, nowy normalnie nabytek umiecia. Piła maszynowa.
Palinowa.
A powiedziałeś maszynowa.
Oj, no strzał. Pomyliło się z Death Machine, nie?
Tak, dzisiaj tyle razy y, y, był Dead Machine y, w użyciu, że...
Nie będę brał. Ten.
No leć, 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 bo jest problem.
Tak, polecę. To się tam jeszcze robi.
Znaczy się leć do tyłu, a nie z...
Aha! <laughs> A ja myślę...
R P, R P kaczkiem, H, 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 R P-czkiem. Nie, dobra, dobra, ma, ma, marseczkiem.
Tak, biegniemy, potem to jest kontynuacja naszego e, taktyki.
<laughs> Maseczkiem. I tutaj jak się ma wundera, to się ich zbiera wtedy, jakby się nie strzela tam, tylko od razu się wundrem.
Najlepiej, to jest taktyka, ta jest świetna na jak, jeśli się masz Wundera. Pokażę wam kontynuację, bo znowu by mnie wyrżnął, gdy je <laughs> wyrżnął. Gdyby, gdy ma jest dużo, to znowu powtarzamy, ale nie skręcamy tu, tylko biegniemy tędy. Tu.
Wyżynamy. Gdyby jest ich dużo, znowu zeskakujemy tędy. Chciałem wam pokazać, bo potem może nie będzie okazji, to chcę poinformować, że to jest mój pierwszy quick. A jest piętnaście.
O właśnie, pierwszy quick, pierwszy quick, właśnie. Nawet za zapomniałem tego ogarnąć, kadupczą.
Fuck. What the fuck? Czemu dwa szybkie? Nie, chyba tam jest...
Yy, Marsem, Marsem, bo będziemy ulepszać. O Jezu, ile ammo ma.
Nie, przecież... Powinieneś się cieszyć, a nie?
No ale ulepszyć chcemy!
Kurde. Ma... Ten narzekał, o, za, że jest mało krwi. Raz, dwa, trzy. Ile koniczyn? Kończyn. Kończyn.
Koniczyn!
Kończyn!
Zakrwawione koniczyny.
<laughs> Koniczynka biała. <laughs> Nie no. Dobra, mamy tu wolnego.
What was that? Oh, crawler!
Ty, ja też tak.
Teksty tych yy, tutaj...
Uciekam przed nim, czekaj! Formuła jeden, pa. Pa. O.
Get off of me, swine!
Teksty tych gości mi czasami rozbrajają. Po prostu Rusek jak zaczyna nawijać o tej swojej wódce, yy, on nawija o niej cały czas, ale...
Lepszy niż wojewódzki.
Only man and wife should be so close.
No.
Dobrze. Jestem Ruskiem? Aha, jestem Ruskiem!
Tak, oczywiście naszym Nikolajem.
Zapomniałem. Chcę wam pokazać, może pokażę wam przy okazji, jeśli jesteście na P S trzy. Pokażę wam bardzo fajnego glitcha. Jeśli was jest dwóch, patrzcie, jeden stoi, skacze tu, stoi tu i stoi i wyżana tych, co będą tu i tych. Głównie tych. A drugi, jeśli jeden, drugi tam stoi, to jest bardzo fajny glitch. Po prostu skacze mu na głowę. Skacze mu, postara mu się skaczyć na głowę, bo wtedy zombie przelatują tu, kilka tam przyleci tu, tędy, te, kilka tylko przyjdzie, większość przyjdzie tu.
Nie, one, one nie idą wtedy.
To jest bardzo fajny glitch.
I w World at Warze jak to było, to wtedy się miotaczkiem albo wunderem strzelało i miotaczkiem można było cały czas, bo ammo się w końcu w nim nie kończy.
I tire of raw
I strasznie jedną rzecz zrąbali, bo w kampanii niby jest miotacz, ale mogli po ulepszeniu gnatów dorobić na przykład do, nie wiem, do y, M szesnaście albo do y, Galilka, albo do czegoś y, miotacz pod spodem. To by było naprawdę fajne.
O! Bouncing Betty! Trzeba położyć, żeby wyrąbało.
I Marsem, Marsem.
Tak, tak. Nie no, tu, nie, tu lepiej, tu jak stoję, to lepiej jednak R P K, bo jak tu mi podejdzie a strzelę z Marsa, to dostanę podwójne baty. Bo od Marsjanka i...
No tak, ale Marsjanek ci tu nie zabije, bo to nie w końcu World, nie?
Ale mnie zrani.
I headshoty w World at Warze na zombiakach były dużo fajniejsze, dużo bardziej się krew rozwalała.
O, pieski! Wysko wyskoczył jeden piesek do nas. I to jest tutaj strasznie zrąbane. Znaczy nie zrąbane, ale jak są psy, to jest jedna mapa, gdzie są psy.
Ty, psy! Bomba rozwaliła psa. Pierwszy raz mi się zdarzyło.
No. Rozwaliła.
O, ile mama mam.
I ten. I...
Będę miał... Nie, nie będę miał.
Na Marsjanka. I jak są psy i zombie, to jak się rzuci małpkę i się kogoś chce uratować, to jest problem, bo pies nie reaguje na małpkę.
No, mnie właśnie tak zabiło. Liduś mówi, wołaj, yy, wołaj. Yy, rzuć małpkę, rzuć małpkę, rzuciłem, a tu mnie pies doparł, bo byłem bez jaga, bo mnie deadly.
Tutaj dużo ammo w Marsie. Jak się Mars nazywa ulepszony?
Blaster, yy, coś tam, coś tam. X.
A Wunder? A Wunder?
Wunderwafel, nie wiem.
Wunderwaffe się w ogóle fajnie nazywa.
Mój kolega mówi na to Wunderwafel.
Wunderwaffe, no.
<laughs> Szkoda, że nie Wundersuchar.
Nie. Wunder super. Fajnie się nazywa. Wunderwaffe, y, jak to było? Wunderwaffe D G dwa.
D G. O, ja jestem w D G, my jesteśmy w D G.
My jesteśmy w D G. Dąbrowie Górniczej. Coś tam, coś tam.
Narzeka, że jest mało krwi, kurde.
Bo mało, on się tylko przewrócił.
Mało krwi!
O, z niego się wylała, nie marudź. Dobra, ulepsz Marsjanka. Nie, ja poważnie mówię, ulepsz Marsjanka. Bo dać się... Kosi mnie!
Jeszcze nie. O! To mnie zaskoczyli.
Dym, dym, dym. Zobacz, czy nie ma kopnięcia muła. Jak jest, to kup.
Jest kopnięcie, przecież u ciebie nie ma, ja mam...
Znaczy się nie, bo ostatnio u ciebie nie było.
Jak to nie było?
Nie było na sto procent, nawet, nawet nazwy nie miałeś.
Było! Było!
Sprawdziłem, nie było.
Było! A, wtedy, wtedy nie było.
No nie było, no i co?
No, wtedy nie było, bo to jest drą...
Psz, nie rozmawiam z tobą, mów do ręki. Dobra, nie, nie pokazałem ręki tak naprawdę, ale kiełbasa.
Mów do mikrofonu i co? jeden zero dla mnie. <laughs> W proszku.
Dobra.
<laughs> Dobra, było, wtedy nie było, bo coś zrąbałeś. Zrąbałeś, tak, offline było.
Ja zrąbałem, bo ty nie chciałeś ruszyć tyłka, tylko grałeś na dole.
Coś...
O.
Na P S trzy, bo akurat.
Tak, bo tyle nas, bo było nas tak, że jedni grali na dole, jedni grali u góry na pececie.
Maniaki, nie? Nie, dobrze. Yy... Dobra, tu gocus kropka p l.
I Liduś.
Musimy, dokończymy w następnym odcinku, bo mamy mało czasu. Skomentujcie, subskrybujcie i zapraszam do następnego odcinka. Nara.